Będzie, a każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w naszej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata, kapłana Józefa. Jezu, Ty błagałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią kapłana Józefa. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz naszego brata życiem wiecznym. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym, wprowadź naszego brata do nieba. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Jezu, Ty pozwoliłeś naszemu bratu składać eucharystyczną ofiarę. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę, a naszego brata Józefa. Wyzwól go z więzów śmierci i daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który dał, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Amen. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi ciało naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Życia słodkości, witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, salve Regina. Ciebie wołamy, do Ciebie, Matko, Z płaczem wzdychamy, niech nas wspomaga Twoja przyczyna. Na tym padole salve Regina. O pośredniczko, rzuć swe wejrzenie, łaskawy na nas, przyjmij westchnienie. Pokaż nam, Matko, Twojego Syna w górnej krainie, salve Regina. Pokaż nam, Matko, Twojego Syna w górnej krainie, salve Regina.
Prośmy naszego Zbawiciela, aby pobłogosławił krzyż, który wznosimy na grobie Jego sługi. Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten krzyż, który stawiamy na chrześcijańskim grobie, a ciało pod nim złożone wskrześ do życia w chwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Serdeczne Bóg zapłać w imieniu parafian i rodziny i najbardziej księdza Józefa Ekscelencji za przybycie, towarzyszenie nam w tym smutku i boleści parafialnej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry Jezus.
A nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie.
Słabości i ma prawo zapłakać. Dlatego skróciłem bardzo i zapomniałem o pewnych sprawach. Chciałem jeszcze dodatkowo podziękować delegacjom, delegacjom wszystkim. Pocztą sztandarowych chyba to jest Nożyno, prawda? Tak, Nożyno już widzę. Nożyno, no i ze Starej Wsi. Delegacje szkoły, szkoły. Proszę pa, tego, no i ka młodych Kaszubów, proszę, Kaszuby przyszły do górala. Młode Kaszuby. Serdecznie Bóg zapłać. Serdecznie Bóg zapłać Ochotniczej Straży Pożarnej za ich, ich posługę i pełne oddanie honoru mojemu bratu. Bracia strażacy, ja też jestem strażakiem, dlatego jestem głęboko związany ze strażą. Pozwólcie jeszcze taką małą refleksję. Kiedyś przed laty ksiądz Józef, jak powiedział, że na te tereny Kaszubki dostał nominację, myślę sobie, Boże kochany, jak ty góralu dogadasz się z Kaszubami? A dzisiaj stwierdza, że nie tylko, że się dogada, aleście go polubili. Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Tak wszystko było to szczegółowo opisane, co się dzieje, gdzie przebywa, z jakimi rodzinami się spotkał.
Zawsze mówię, jestem szczęśliwy, bo, bo na drodze mam takich ludzi, takich, którzy mnie lubią, szanują i tak dalej.
Wszystko, wszystko z wielkimi szczegółami, z datami, z faktami.
Zawsze. Tak.
Tak, i wyruszył.
No i się dało lubiać Taki głos, jo, bardzo serca pozory.
Dawał człowiekowi, dlatego ludzie tak odbierają. Tak, pogada z wszystkimi.
Tak,
Dla nas ojciec
Jak brat.
Ja to mówię, bo
Zawsze na kolędzie u nas
ja mam jego tu, no, ja muszę pokazać.
Nie,
Ja mówię, tutaj kiedyś mam to, ja mówię, to jest moja relikwia, to są właśnie pismo księdza Józefa. Tak, on mi kazał kiedyś, jak byłam dzieckiem, to właśnie jak on odchodził od nas, to mieliśmy po prostu przyjąć nowego księdza, naszego księdza Wilczyńskiego, i on mi mówi, przyjdziesz do zakrystii, mówi, i ja ci pokażę, co mi powiesz, jak przywitasz tego nowego księdza. Ja mówię, to jest... No.
Serdecznie no, rzeczywiście, my też mamy piękne pamiątki,
To jest już jest, dlatego mówię, dlatego mówię, to sobie zachowam, bo
nawet nie wiedzieli, że takie są pamiątki.
bardzo ważne takie to jest, tak.
Tak jest.
Bóg zapłać. Wszystkiego dobrego.
Wszystko tak. Ja. Nie, nie, nie. Nie. Nie, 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 absolutnie. Nie, córka pełna była. Brat Walenty, siostra, siostra, która nie przyjechała, a jeszcze córkę wiecie. I ja byłem, nas nie było. Nie, no tak sobie powiedział. No to może.
Tata. Potrzymaj no na chwilkę.
Tam, tam, za tobą
To dalej.